Zagrałyśmy bardzo dobrze, w każdym elemencie tak naprawdę. Okej, miałyśmy też chwilowe jakieś przestoje, ale no mimo tego nawet potrafiłyśmy utrzymać tą naszą grę, wrócić do tej gry naszej. I na pewno też zespół z Legionowa nie postawił aż tak wysoko poprzeczki jak u siebie. Myślę, że tutaj też dużym atutem nasza hala, że o wiele lepiej się na niej czujemy. Co nie zmienia faktu, że musimy wrócić do Legionovii i wygrać.
No, wydaje mi się, że w dzisiejszym meczu nie miałyśmy żadnych argumentów, żeby to spotkanie wygrać i tak naprawdę w każdym elemencie uważam, że zagrałyśmy dużo poniżej oczekiwań i dużo poniżej naszych umiejętności i trener powiedział dzisiaj w szatni, że musimy zagrać ten mecz na 120% i zrobić wszystko, żeby to wygrać, bo ten mecz na pewno będzie cięższy niż ten pierwszy w Legionowie. No, ta sala nam nie sprzyja. W tym sezonie nie wygrałyśmy tutaj nawet seta w trzech meczach. Więc no, liczę na to, że powrót do Legionowa przyniesie nam trochę lepszą naszą grę i lepszą przede wszystkim postawę, bo myślę, że to nas najbardziej boli po tym wszystkim, że nie potrafiłyśmy nawet podjąć w żadnym momencie walki oprócz tego pierwszego seta. Tam w jednym momencie dogoniłyśmy je na jeden punkt, więc to myślę, że najbardziej boli.
Byłyśmy zmotywowane z dziewczynami, no bo już wiadomo, o co gramy i jaka jest stawka tych spotkań. Więc no jeszcze po takiej porażce w Legionowie, no to byłyśmy bardzo i to bardzo zmotywowane do tego, żeby wygrać to dzisiejsze spotkanie.
No, myślę, że dzisiaj, tak jak mówiłam podczas pierwszego pytania, że nie miałyśmy kompletnie żadnego argumentu. I między innymi właśnie tego również, więc no, biorę to na siebie. Zresztą tak jak po każdym meczu biorę to na siebie. No i co mogę powiedzieć? No, zrobimy wszystko, żeby to zagrało właśnie w czwartek i tyle.
To był nasz mecz o wszystko, żeby jeszcze grać dalej, a jakbyśmy przegrały, no to już odpadamy, tak? Nie mamy kolejnej szansy. Bardzo się cieszę, że ją wykorzystałyśmy, no i że pokazałyśmy się z tak dobrej strony i na pewno też tutaj nasze rywalki czwartkowe też inaczej na nas będą patrzeć. Myślę, że w tamtym meczu nie pokazałyśmy się z dobrej strony, natomiast tutaj już pokazałyśmy, że potrafimy grać i że nie jesteśmy dziewczynkami do bicia, tylko my wychodzimy i walczymy z każdym.
Presja była na pewno większa niż na dziewczynach z Legionovii, ponieważ one miały większy luz, no bo wygrały wcześniejsze spotkanie. Presja była duża, ale my lubimy grać pod presją, więc...